Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co już większość z Was pewnie dostało lub gdzieś tam widziało w wersji cyfrowej, czyli poradnik bezpieczeństwa. Czy warto to przeczytać, czy jest tam coś ciekawego? Moimi oczami, po prostu zwykłego laika, który właściwie się na tym nie zna i pierwszy raz coś takiego w życiu widzi na oczy. A oprócz tego będzie biwak w lesie, jak zwykle jakieś gotowanie na ognisku. No i dzisiaj do spania wybrałem namiot. W nocy ma być minus sześć stopni, więc no, ma być dość chłodna noc. To ruszamy na szlak. O, no to się nagrała gleba. O kurde. Oczywiście na prawą stronę napędową. Hak chyba prosty. O Jezu. Jezu, tu nie idzie ustać. O kurde. Ale lodowisko. Jestem cały. Rower chyba też. O, dobrze by było jeszcze sprawdzić telefon, bo mam w kieszeni. A akurat poleciałem na tą stronę. Okej. Telefon też wygląda na cały. W sumie logiczne. Była odwilż, <clears throat> a teraz leciutko to wszystko przyłapało. No i się zrobił z śniegu lód. Muszę bardziej uważać na tych oblodzonych odcinkach, a już na pewno jeżeli będę chciał skręcić. Na prostej to jeszcze, ale na zakręcie momentalnie mnie położyło. No warunki ciężkie, naprawdę.
Kurwa. Druga gleba. No kurczę. Takich trudności to ja się dzisiaj nie spodziewałem. Zgadzam się, że opony może nie są <laughs> najlepsze. Bym nawet powiedział, że są słabe na te warunki. No ale mimo wszystko.
Regret it, make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you be gone. Feel like.
Straszne tutaj dzisiaj jest lodowisko. Dostrzegłem tutaj w lesie taką dużą powaloną brzozę i chcę wam tutaj coś pokazać. Popatrzcie, jak ona się przewróciła, że stworzyła taką ścianę z jednej i z drugiej strony. I tu macie idealną, naturalną ochronę. E, można tutaj na bazie tego zbudować jakieś schronienie. E, lepiej jest to robić z tej drugiej strony, czyli nie od strony, gdzie jest ziemia. I tu jest takie zagłębienie, więc tu czasami może woda stać też. Tylko lepiej to zrobić z tej strony. Dodatkowo macie pień i macie pewność, że <laughs> w jakiejś dziwnej sytuacji te drzewo nie postawi wam się z powrotem, tak? Bo może być spróchniałe, w pewnym momencie gdzieś w połowie pnia one pęknie, no i ciężar pociągnie i was przygniecie tam pod korzeniami. Więc z tej strony jakby coś jest dużo bezpieczniej. A skoro mamy tutaj już taką fajną brzozę, no to <laughs> jest to oczywiste, że z niej skorzystam. Będę miał już idealną rozpałkę. Ale piękny płacik zszedł. To w zupełności mi wystarczy. Wiem, że będę się powtarzał, ale jest niesamowicie ślisko. Przydałyby się opony z kolcami. Naprawdę, idealne warunki na opony z kolcami.
Stay, Stay, stay.
Popatrzcie, jakiego jegomościa spotkałem. Właściwie jegomościnie bym powiedział, bo popatrzcie. Tylko czemu do góry nogami jest założony? Dobra. A jestem teraz na takiej polanie e, z nadleśnictwa tutaj w Rybniku. Kanetowiec się to nazywa. Jest taka wiata, stoły. I tam jest krąg na ognisko. Fajne miejsce. Widzieliście ten znaczek, zapas roz... E, nie wiem, czy pamiętam, zakaz używania ognia tam było, no nieważne. <laughs> Więc jest teren ogrodzony, wyznaczone jest miejsce na ognisko, a koło tego znak zakaz używania ognia. Więc nie wiem, jak to jest z tym zakazem. Może powinno tam być zakaz używania ognia bez kontaktu z leśniczym. To by było jasna sprawa wtedy, tak? A tak, jest krąg na ognisko, ławeczki, a obok tego znak zakaz używania ognia. Popatrzcie, ktoś czekoladę zostawił. Nie wiem, bardzo gościnni ludzie tutaj przychodzą. A tutaj mamy źródełko. Coś tam widzę. Jakaś woda jest, coś płynie. No proszę. Nawet jakiś garnuszek jest. No, woda wygląda kryształ. Woda tu jest pod samą krawędź. Zobaczcie, jak widać dno. Po prostu wydaje się, jakby wody nie było. A woda jest pod samą krawędź. O, tu widać, jak się sączy. Przed chwilą zaliczyłem trzecią glebę, ale ta już była bolesna. Ja już troszeczkę z górki szybciej jechałem. Znaczy, no nie jechałem jakoś bardzo szybko, ale jednak szybciej. O Jezu. Znowu, znowu się ratowałem. Masakra. Ja się przewróciłem na bok, a rower jeszcze z pięć metrów po tym lodzie zjeżdżał na dół.
O, no popatrzcie, obróciło mi znowu tył. Ja cię kręcę. Warunki naprawdę dzisiaj są ekstremalne. Dzisiaj już dojadę tam, gdzie mniej więcej planowałem. Mam nadzieję przynajmniej, że tam będzie zasięg. Ale jutro wracam drogami, które no niestety, ale są odśnieżone, bo no szkoda zdrowia. Zobaczcie, jaki fajny znak w środku lasu stoi. Dotarłem już na miejsce biwaku. Na ślepo w sumie. Tak to wygląda. I popatrzcie, jak tutaj jest zryte. Przez dziki, no. Zryte. Ale to jest idealne miejsce, żeby sobie tutaj w tym zrobić ognisko. I potem wszystko ładnie będzie można zamaskować. I to jest myśl. A namiot sobie tutaj rozbiję.
Don't know what's wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy.
Zaczynam od rozpalenia ognia. Tutaj sobie już pierwszy opał zebrałem, żeby rozpalić po prostu ten ogień. A potem dopiero będę rozkładał, bo chciałbym, żeby tutaj się już grzała woda na herbatę. Obiad muszę zjeść, troszeczkę ręce zmarzły, żeby się ogrzać, a potem na spokojnie sobie będę rozkładał dalej.
Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, not fighting no fears. But still there's a hole in my heart. Mm. I'm wasting no time, not losing my mind. Here till the day I depart.
Don't know what's wrong, something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. Things just feel heavy tonight.
Obóz praktycznie już gotowy. Tak to wygląda. Teraz trzeba się urządzić w środku. O, tak. Obiadek gotowy. szesnasta trzydzieści. Już taki późny obiadek. Obiad zjedzony. To teraz czas na meritum odcinka. Poradnik bezpieczeństwa. Biorę się za czytanie. No i potem Wam zdam recenzję, co o tym sądzę. Zaznaczam, że jestem <laughs> laikiem w tych tematach, więc jest to dla mnie jakaś tam zupełna nowość. Coś tam kiedyś w szkole na przysposobieniu obronnym może z tego było. No i zobaczymy. Jako ciekawostkę powiem Wam, że w mojej skrzynce były trzy. I to nie, że za jednym razem trzy, tylko raz jeden, a potem dwa. Więc no też dziwna sytuacja. Czy Wy też tak mieliście? Napiszcie w komentarzu, że dos- czy dostaliście więcej niż jeden. Bo wiecie, o co chodzi. To są koszty, tak? Więc żeby się nie okazało, że na tym wszystkim to tylko znowu jakiś ktoś <laughs> zrobił super biznes życia. No. Ale zobaczymy. Przeczytam i powiem Wam, jakie są moje wrażenia.
Przeczytałem. No i co ja wam teraz mogę na ten temat powiedzieć? W mojej opinii całkiem niezłe. Naprawdę. Spodziewałem się, że będzie gorzej, ale myślę, że jest tu dużo przydatnych informacji. Naprawdę. Było kilka takich punktów <laughs> dziwnych, bym powiedział. Przede wszystkim na początku jest takie troszeczkę, jakby nas chcieli wystraszyć. Jest tu takie zdanie, że w ciągu ostatnich lat zagrożenie wobec Polski znacząco wzrosło. Dezinformacja, cyberataki, zagrożenia hybrydowe, sabotaż czy dywersja są wykorzystywane do destabilizacji państwa. Wojna za naszą wschodnią granicą również wpływa na nasze poczucie bezpieczeństwa. Wzrasta też ryzyko ekstremalnych zjawisk pogodowych i tak dalej, i tak dalej. Więc tak trochę straszą. Przynajmniej ja to tak odczułem e, na początku. Ale dalej już było całkiem, całkiem spoko i merytorycznie. E, Dużo fajnej wiedzy, naprawdę. Co jeszcze mi się tutaj może tak nie spodobało? Straszenie. O, mam tutaj to. E, Pamiętaj, jeśli uchylasz się od służby wojskowej, poniesiesz konsekwencje prawne bez względu na to, czy przebywasz w Polsce, czy za granicą. Czyli żeby komuś nie wpadło do głowy, żeby uciekać za granicę, albo w Polsce uciekać od służby wojskowej, więc od razu straszą. Jest to oczywiście zgodne z przepisami. Tak, faktycznie grożą nam sankcje prawne w tym wypadku, ale to już każdy musi zdecydować sam. Rozbawiła mnie tutaj jeszcze taka ciekawa rzecz o zwierzętach gospodarskich, bo zwierzęta domowe, ewakuacja tych zwierząt, zabezpieczenie i tak dalej, są tu wszystkie informacje, ale są jeszcze zwierzęta gospodarskie, e, takie wiecie, jak świnie, konie, krowy i tak dalej. E, I tutaj <laughs> jest coś takiego. Za ewakuację zwierząt odpowiada ich właściciel, a koordynację ewakuacji prowadzi lokalne Centrum Zarządzania Kryzysowego. Po dokładne informacje o sposobie ewakuacji zwierząt w Twojej okolicy zgłoś się do urzędu gminy. I teraz tak, wyobraźcie sobie, że jesteście gdzieś, no, nieważne gdzie, ale w jakiejś wsi <laughs> i jest gospodarstwo, które ma tysiąc krów albo ileś set świń i tak dalej, i tak dalej. I w jaki sposób ten właściciel ma te zwierzęta ewakuować? E, ja nie wyobrażam sobie tego, w jaki sposób by to miało e, funkcjonować, bo to nie wiem, ile tirów by trzeba było, żeby te zwierzęta e, wywieźć, więc no to jest takie trochę e, chyba mało realne do, do zrealizowania, by te zwierzęta faktycznie ewakuować. Z tymi punktami, które mówią tutaj o tym, e, jak te zwierzęta zabezpieczyć, co przygotować i tak dalej, to jak najbardziej się zgadzam, spoko e, informacje, no ale z tą ewakuacją to tak trochę dziwnie. E, Jest tu takie zdanie: rozważ zakup agregatu prądu...
Rozważ zakup agregatu prądu... Roz... Rozważ zakup agregatu prądotwórczego. No i teraz już to widzę, jak się wszyscy rzucili, by jechać i kupić agregat. No, fajnie mieć ten agregat, ale no nie uważam, żeby to teraz było tak, że wszyscy muszą jechać i, i kupować agregat, który nie jest tani. No, no chyba, że wiecie, ktoś tam <laughs> akurat produkuje agregaty, no i te zdanie udało mu się do tego poradnika wpleść. Może to jest jakaś teoria spiskowa, ale wiecie jak jest, kilka lat temu najsłynniejsza choroba na świecie pokazała, że niektórzy, którzy mieli odpowiednie dojścia, zrobili biznesy życia na maseczkach, środkach do dezynfekcji i tak dalej, i tak dalej. Jest tu też wszystko po kolei, jak się przygotować, jest też o plecaku ewakuacyjnym, to byście sobie musieli poczytać. Ogólnie naprawdę całkiem spoko, jest to rozsądnie w miarę napisane. Moim zdaniem, jakbym miał to ocenić w skali od jeden do dziesięciu, to takie siedem i pół, może nawet osiem. Naprawdę, jest spoko, jest spoko. Kilka rzeczy jest tam takich, z którymi bym się nie do końca zgodził, ale ogólnie uważam, że warto sobie to przeczytać, no i gdzieś schować i mieć, bo może kiedyś Wam się to przyda. Jeśli miałbym się jeszcze do czegoś przyczepić, w mojej skrzynce na listy w sumie były trzy te poradniki. Najpierw był jeden, potem nagle po jakimś czasie, nie, kilku tygodniach doszły kolejne dwa. Nie wiem, czy jeszcze nie dojdą. No i teraz tu chodzi o koszty, tak? No bo wiadomo, że <laughs> państwo tego nam w prezencie nie dało, za to wszystko my płacimy w podatkach. E, więc no, zastanowiłbym się, czy było sens to dostarczać do każdego domu. E, ja bym to bardziej widział w takiej formie, że raz, że jest to dostępne w formie cyfrowej, w P D F-ie, można sobie pobrać. Dwa, jeżeli już jest wydrukowane, to żeby to było w jakichś miejscach, w urzędach, nie wiem, na poczcie, że każdy sobie, kto chce, to sobie to może wziąć. Bo no, nie ukrywam, e, była też e, sonda w internecie i tak dalej. No, wiele osób po prostu nawet do tego nie zajrzało, tylko poszło od razu do kosza, nie? Zobaczcie, taka to historia. Koniec żywota mini siekierki. E, o. Oj, oj, oj. Tutaj, popatrzcie, pękł ten plastik. No, kiepskiej jakości. E, ale dwadzieścia złotych kosztowała, więc też nie było się czego spodziewać. Dobra, ostra, do cięcia jakichś takich, wiecie, gałęzi grubości palca, no trochę szersze też. Ale teraz chciałem rozłupać sobie to. No i tutaj niestety poległo. Może też dlatego, że trzymałem za rączkę.
A z góry uderzałem batonem. No i teraz, żeby odzyskać te ostrze, zaostrzony patyk, nie w okrągły szpic, tylko w płaski szpic, czyli z dwóch stron ścięty. No i teraz spróbujemy to uderzyć z góry. No, udało się. Tak noża nie używajcie jak ja, to nie jest dobry przykład. Żeby ciąć do siebie. Zawsze tniemy od siebie. Staram się to robić delikatnie, w ten sposób, nie jednym ciągnięciem, bo jakby nagle puściło, to sobie wjadę w palec i, i wypadek. Ketchup z najsłynniejszej restauracji na świecie. Ja bym tego restauracją chyba nie nazwał, ale wiecie, o co chodzi. Zapomniałem, żeby sobie tą bułkę też tak, wiecie, trochę zgrillować. Mm, z tą już za późno, ale z tą jeszcze się uda. Jem już tą drugą. Naprawdę fajna chrupka, ciepła, bez porównania, więc polecam. Ja już jestem w namiocie. Musiałem się ewakuować, bo zaczęło konkretnie sypać śniegiem. Nie zapowiadali. <laughs> Okej. Namiot już się lekko biały zrobił. Tutaj jeszcze troszeczkę dogrzewa mi ognisko. Normalnie czuję tutaj te ciepło z tego ogniska. No i tyle, no. Muszę się teraz przebrać do spania, ogarnąć. Termofor już zrobiłem. No i co? Na dzisiaj to wszystko. Widzimy się jutro rano. Przebrany do spania. Ognisko pięknie się pali. Daje ciepło normalnie do namiotu, aż się nie spodziewałem. No ale dorzuciłem całe drewno, które miałem. To co? Dobranoc. Widzimy się jutro.
Cześć, dzień dobry. To mi się trochę pospało. ósma trzydzieści już. Fajnie. W śpiworku cieplusieńko. Ale trzeba się zbierać. Się wszystko ładnie dopaliło. Minus pięć w tym momencie. Normalnie chciałoby się wrócić z powrotem do śpiwora. O. No jest różnica temperatur niesamowita tutaj w środku, a na zewnątrz. Nawet jak tutaj to otworzyłem, to już czuć, jak te chłodne powietrze tutaj zawiewa. Teraz woda na owsiankę, czekolada i owsianeczka. Czekolada, składnik ekstra. Tutaj mam herbatę. Śniadanko zjedzone. Herbatkę sobie jeszcze będę popijał. No i trzeba zbierać obóz i ruszać w drogę.
To, co dziki zryły, ładnie teraz wyrównałem i śladu po ognisku nie ma.
Feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My world is now complete.
Jestem spakowany, czas ruszać w drogę do domu. Tak to tu wygląda. Wszystko posprzątane. Jeszcze znalazłem puszkę w jakimś piwie. To też wziąłem ze sobą.
Arms, and there's where I wanna be forever.
Dojechałem już do głównej drogi. No i tutaj się z wami żegnam. Ślisko jak wczoraj, przypruszyło pod tym świeżym puszkiem centymetrowym jest lód. Strasznie trzeba uważać. Dajcie znać, co sądzicie o e, tym poradniku, e, o którym żeśmy mówili. I jeśli wam się podobają tego typu filmy, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję. Dla mnie to naprawdę wiele znaczy, a dla was to jest tylko jedno kliknięcie. A jakbyście chcieli wesprzeć kanał, to na Suppi jest taka możliwość. Link na dole w opisie filmu. No i to wszystko. Dzięki, że kolejny raz byliście ze mną i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!
That's where I wanna be. Back then, I was so stupid. Too much anger in the eyes, alone at home.